Maciej Wiśniewski, witam Państwa w programie Wieści z Lubina. Dzisiaj specjalnym gościem Miedziowego Miasta był sam szef PiSu Jarosław Kaczyński. Zapraszam na relację z tego wydarzenia.
Szansę, no bo nie chcę powiedzieć, że miało, ma ciągle szansę być przedsiębiorstwem w skali międzynarodowej, być światowym koncernem, być wielką polską marką. Ale żeby tak się stało, potrzebna jest pomoc ze strony władzy. Potrzebne jest zrozumienie tego, że Polska powinna mieć tego rodzaju przedsiębiorstwa, że to jest droga rozwoju, że to jest droga do pozycji w światowej gospodarce.
Prezes PiS mówił o podatku, jaki został nałożony na KGHM przez polski rząd, ale mówił także o szansach Krzysztofa Kubowa w najbliższych wyborach samorządowych.
Polski rząd, ten rząd, który w istocie jest kontynuowany od 7 lat, bo zmiana premiera tutaj niewiele tak naprawdę wnosi, tego najwyraźniej nie rozumie. Czy nie chce zrozumieć, czy nie może zrozumieć. Najpierw nakłada na polską miedź, no to się nazywa kopaliny, w tej ustawie jest o kopalinach, ale tak naprawdę chodzi o miedź, potężny podatek. Podatek dużo, dużo wyższy niż podobne stosowane w innych krajach. Obniża w ten sposób efektywność gospodarczą, efektywność biznesową przedsiębiorstwa, zmniejsza jego możliwości inwestycyjne. Doprowadza do tego, że pewna część inwestycji zostaje wyprowadzona do Chile. Ja przypominam, złoża rudy miedzi są zupełnie niedaleko stąd, niedaleko Gorzowa. Ja byłem tam nawet niedawno. Doprowadza do tego, że różnego rodzaju szanse, które wydawały się możliwe do zrealizowania, zostają co najmniej bardzo ograniczone. Ale to, proszę Państwa, nie wszystko. Przed kilkoma dniami pani premier podpisała, czy zaakceptowała nowe decyzje dotyczące paktu klimatycznego, które dla wszystkich przedsiębiorstw, które zużywają dużo energii, a to przedsiębiorstwo zużywa szczególnie dużo energii, są po prostu zabójcze. Są nowym, potężnym uderzeniem w ogóle w polski przemysł. Polski przemysł energochłonny szczególnie, ale może właśnie najbardziej w ten kombinat.
To jest uderzenie tak mocne, że będzie trzeba stawiać znak zapytania nad wieloma inwestycjami, nad możliwością wykorzystywania różnych złóż, bo efektywność będzie spadała, bo ceny energii będą rosły, co do tego nie ma najmniejszej wątpliwości. Samorządowym to nie jest ktoś, kto wejdzie do gabinetu i będzie się pytał osób z obsługi, co ma robić. I człowieka, który wie jedno, że Lubin właśnie dzięki temu kombinatowi stać naprawdę na bardzo dużo. Na bardzo dużo dla mieszkańców. Bo jeżeli chcemy być bliżej ludzi, jeżeli chcemy słuchać i służyć, a chcemy słuchać i służyć, to musimy przede wszystkim rozwiązywać te problemy, które bezpośrednio dotyczą polskich rodzin, które dotyczą obywateli poszczególnych części kraju. I tu te propozycje, o których wiem, jak gabinety stomatologiczne we wszystkich szkołach, jak bezpłatne drugie śniadania, to są sprawy konkretne. To są sprawy, które dotyczą ludzi, dotyczą ludzi wszystkich, bo wszystkim pomagają, ale oczywiście dotyczą w szczególności tej części społeczeństwa, której wiedzie się gorzej. Ja wiem, że jestem w regionie bogatym, zamożnym i oczywiście cieszę się, że ten region jest taki, cieszę się, że takie regiony są w Polsce, ale to nie oznacza, że i tu nie trzeba rozwiązywać bardzo wielu problemów społecznych. Nasz kandydat, młody, energiczny, wnoszący do takiej nieco, powiedzmy sobie, skostniałej struktury samorządów w tej części Polski wiele nowego, jest naprawdę bardzo dobrą propozycją dla Lubina, bardzo dobrą propozycją dla tego miasta. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, Dawid Jackiewicz, eurodeputowany Prawa i Sprawiedliwości.
Dziękuję. Drodzy Państwo, polski przemysł energochłonny potrzebuje taniej energii elektrycznej. Polski rząd powinien mieć prawo do decydowania o miksie energetycznym, o tym, jakie źródła, jakie surowce energetyczne będą ten miks kształtowały. Przed kilkoma dniami mówił o tym przed chwilką pan premier Jarosław Kaczyński. Polski rząd w osobie pani premier Kopacz podpisał morderczy dla naszej gospodarki dokument, pakiet klimatyczno-energetyczny. Dokument, który takie przedsiębiorstwa jak KGHM, Polska Miedź S.A. wskazuje na bardzo znaczące wzrosty kosztów produkcji. To drugi, a może nawet kolejny jeszcze cios ze strony tego rządu, rządu Donalda Tuska, a dzisiaj rządu pani Kopacz, wymierzony w to przedsiębiorstwo. Pamiętamy o podatku, o którym mówił pan prezes, pamiętamy o prywatyzacji, której nigdy miało nie być, a jednak została przeprowadzona przez rząd Platformy Obywatelskiej, a dzisiaj mamy do czynienia z kolejnym ciosem, czyli z podpisaniem pakietu energetycznego. Jeszcze kilka dni temu, w czasie przesłuchania na Komisji do Spraw Energetyki w Parlamencie Europejskim, pani kandydująca na funkcję komisarza europejskiego Pani Bieńkowska powiedziała, że jej priorytetem będzie przeprowadzenie reindustrializacji, uprzemysłowienia Unii Europejskiej. Postawiła nawet taki bardzo ambitny plan, że do roku 2020 z 16 do 20% podniesiemy wpływy do produktu krajowego brutto pochodzące z przemysłu. Ten cel jest nieosiągalny. Okłamano opinię publiczną europejską, okłamano opinię publiczną polską. Te dwa cele, jakim jest reindustrializacja i polityka energetyczna, wzajemnie się wykluczają. Wiedzą o tym władze KGHM Polska Miedź S.A. Pan prezes Wirth mówi o tym publicznie. Mówi o tym publicznie większość polskich ekonomistów. Nie rozumie tego tylko polski rząd. Zadano cios śmiertelny KGHM-owi. Mamy nadzieję, że przyszły rok rząd Prawa i Sprawiedliwości odmieni tę sytuację, a KGHM zostanie wpisany na listę spółek strategicznych, które nie będą podlegały prywatyzacji i będą objęte szczególną ochroną ze strony rządu Rzeczypospolitej, rządu premiera Jarosława Kaczyńskiego. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, pan Krzysztof Kubów, kandydat na prezydenta Lubina.
Szanowni Państwo, złoża miedzi są dobrem ogólnokrajowym. Natomiast należy pamiętać przede wszystkim o kosztach produkcji, o wysiłku ludzkim, o utracie niejednokrotnie zdrowia, ale też i o szkodach w środowisku, które dotyczą bezpośrednio mieszkańców Lubina, bezpośrednio mieszkańców Zagłębia Miedziowego. Chciałbym po raz pierwszy w historii miasta Lubina nawiązać ścisłą, podkreślam ścisłą współpracę pomiędzy miastem Lubin a KGHM Polska Miedź S.A. w obszarach kultury, sportu, ale też rozwoju infrastruktury, z której korzystają mieszkańcy i pracownicy Zagłębia Miedziowego. Szanowni Państwo, Lubin jest stolicą polskiej miedzi. Zależy mi na tym, żeby w tym mieście było to widoczne, żeby był widoczny jeden z największych producentów miedzi na świecie. Tak się dzieje na zachodzie, w mniejszych miastach, miasteczkach, gdzie duże firmy, duzi pracodawcy pokazują, że można współpracować z władzami miasta, inwestować. A co to daje? To daje chociażby efekt taki, że im ludziom żyje się lepiej, tym lepiej pracują, lepsza jest jakość ich pracy. I o to będę zabiegał jako przyszły prezydent. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Mamy czas na dosłownie kilka pytań. Bardzo proszę o zadawanie pytań do mikrofonu. TVN24.
Panie prezesie, mam pierwsze pytanie. Chciałbym na sekundę wrócić do Warszawy. Jacek Sasin złożył obietnicę, że w Warszawie będzie bezpłatna komunikacja miejska dla osób, które składają tam podatki. Czy według pana ta obietnica da zwycięstwo w walce o Warszawę?
Jesteśmy w Lubinie, a nie w Warszawie.
Nie wiem, czy da zwycięstwo, natomiast jest bardzo racjonalna. Chodzi o to, że w Warszawie mieszka dobrych kilkaset tysięcy ludzi więcej niż jest, jak to się kiedyś mówiło, zameldowanych. Oficjalnie w Warszawie mieszka 1 700 000, 1 800 000 mieszkańców, naprawdę znacznie więcej, być może nawet 700 tysięcy więcej. I oni nie płacą podatków w Warszawie.
I jeżeli tylko nawet część z nich zacznie płacić podatki w Warszawie, to z tej części, która należy się z PIT-u samorządom, będzie można spokojnie te 700 kilkadziesiąt milionów złotych, bo tyle kosztuje warszawska komunikacja, znaczy dokładnie nie tyle kosztuje, tylko tyle się uzyskuje z biletów, bo kosztuje więcej, będzie można uzyskać. I to jest dobry pomysł, który odnosi się także do sfery wygody w mieście, bo prawdopodobnie zmniejszą się korki ekologiczne i no mniejsze zanieczyszczenie. Zalet jest naprawdę bardzo wiele.
W związku z tym chciałbym dopytać, bo Jacek Sasin sam stwierdził, że nie płaci podatków w Warszawie. Mieszka 900 metrów tak naprawdę za znakiem Warszawa. On stwierdził, że miasto nic za to mu nie może zaoferować. Troszkę taka nieścisłość w tym, co mówi, że proponuje ludziom, żeby te podatki składali w Warszawie, a jednak on sam tego nie robi. Według pana dlaczego tak jest i dlaczego on mówi, że miasto nie może mu nic nie zaoferować? To jest wina władzy?
Proszę pana, to jest tak, jeżeli ktoś mieszka w Zielonce, a w Zielonce mieszka pan Jacek Sasin, to powinien w moim przekonaniu, mówię tutaj o własnym zdaniu, tam też płacić podatki. Chodzi o to, że bardzo znaczna grupa ludzi mieszka w Warszawie. Mieszka, po prostu mieszka i to są setki tysięcy ludzi i tutaj nie płaci podatków. Więc ja nie bardzo rozumiem tego pytania. Ja wiem, że państwo chcą powiedzieć coś ostrego, ale tym razem się nie udało. Kulą w płot.
Chciałbym ostatnie pytanie zadać. Jak pan uważa tutaj, jeżeli chodzi o wybory i jakie szanse mają, czy nazwisko daje duże szanse w tych wyborach samorządowych? Nie zadaję tego pytania bez przypadku, ponieważ aż 101 kandydatów będzie o nazwisku Kaczorowski. Kaczyński, przepraszam najmocniej. I tutaj chciałbym zadać pytanie, czy oni mają większe szanse, jak pan ich szanse ocenia?
Proszę pana, zależy z jakiej listy kandydują. Jak z Prawa i Sprawiedliwości, to może mają trochę większe, ale naprawdę nie nazwisko tutaj decyduje. Ja pamiętam, jak mój świętej pamięci brat opowiadał, że podszedł do niego mały chłopiec i powiedział mu: panie prezydencie, ale ja się nazywam tak samo jak pan. Brat powiedział: no to jak się nazywasz? Kaczor.
Oczywiście mamy tylko jeszcze kilka zdjęć z wizyty Jarosława Kaczyńskiego, którego nie zabrakło przy pomniku Solidarności, gdzie w 70. latach straciło życie trzech robotników.
Między innymi Mirosław Poźniak czy pan Trajkowski. No kwiaty dość skromne, ale PiS biedny to czasu się dziwić. Dziękuję, Maciej Wiśniewski, do widzenia.